Dzień dobry kochani, e, dziś taki temat, komu się podobać i trochę bym tutaj jeszcze dodała e, chcę, e, czy Bogu, czy sobie, czy ludziom. I co to tak naprawdę znaczy, że się chce podobać? E, ko, jak gdyby czyją ocenę chcę przyjąć, bo to jest element podobania się, czyją etykietkę pozwolę sobie przykleić, e, czyją notę po-, pozwolę komuś wystawić, bo tak naprawdę ja nie muszę tego przyjmować, ani brać do siebie, ani brać na to poprawki, że się komuś coś nie podoba. I to jest trochę taka rozprawa, y, też poniekąd filozoficzna, ale duchowo-psychologiczna również, bo duchowo chcemy się podobać Bogu, do końca nie wiemy, co znaczy podobać się Bogu, bo z jednej strony mamy być sobą i Bóg chce wydobyć z nas to, co w nas najpiękniejsze i to, co w nas wsadził. Chce, żebyśmy rozwijali talenty, żyli w ten sposób tak bardzo nieidealny, po to tylko, żebyśmy Go potrzebowali, żebyśmy Go szukali i traktowali jak tatę, który nam zawsze pomoże, jak tylko Go poprosimy. I Bóg jest bardzo złożony, jeśli o to chodzi, bo z jednej strony na sądzie mamy ostatecznym, tak, w Biblii mamy te słowa takie, że opisują, że tam będzie podział, tak, na tych dobrych, na tych złych. Z drugiej strony nie, no nie możemy się sami zbawić, tak, zbawi nas tylko to, że wierzymy w Jezusa, w dobroć i w miłosierdzie i nic poza tym nas nie może zbawić. Z drugiej strony znowu słyszymy, że wiara bez uczynków jest martwa i mamy robić dobre uczynki, mamy tą miłość Bożą transferować na ziemię w jak największych ilościach. I jak tu się w tym wszystkim połapać, gdzie jestem ja, gdzie są oczekiwania Boże, gdzie są oczekiwania też Kościoła, instytucji, gdzie są moje oczekiwania względem mojej moralności, gdzie Duch Święty generalnie już mnie tam szpili, że coś powinno być inaczej. I jak w tym wszystkim się połapać, gdy jeszcze dochodzi, a co pomyślą inni? A dlaczego mi, nie wiem, tam powiedzieli, czy zwrócili uwagę na to, czy na tamto, i co, i co teraz? I co teraz? A może powinnam to wszystko rzucić, <laughs> skoro się tam komuś coś nie podoba. A, a może powinnam słuchać tylko tych, którym się podoba. Tak patrząc z mojej perspektywy osoby, która nagrywa różne rzeczy i wrzuca do sieci.
Mogę zawsze podjąć decyzję, że przestaję to robić. Mogę zawsze podjąć decyzję, że się nie przejmuję. Ja akurat wychodzę z założenia, że skoro to wszystko trwa, jest to w moim sercu Boże dzieło, to Bóg mnie uzdolni. Jak mnie nie uzdolni, to znaczy, że tak ma być i ma z tego wyjść jakieś dobre, dobre dobro, tak? W momencie, kiedy jesteśmy ułomni gdzieś, po pierwsze wiemy, że to Bożą mocą się dzieje, nie naszą. Po drugą, po drugi jest to, że to są też takie drobne testy, tak? Na ile w ogóle temat oceny innych nas dotyka, bo jeżeli przyjmujemy pochwały, będziemy przyjmować nagany, więc tak naprawdę najlepiej nie brać ani pochwał, bo wtedy też jest łatwiej nie przejmować się naganami, robić swoje, patrzeć na siebie i w takich tematach sprawstwa po prostu działać. Najlepiej jak się potrafi, ufać Bogu, że dołoży tę iskrę Bożą, żeby to było jak najlepsze. Bo Bóg robi rzeczy dobre. Szatan nas przekonuje, że powinniśmy robić rzeczy perfekcyjne. Rzeczy perfekcyjne nigdy nie powstają, bo nigdy nie są wystarczająco perfekcyjnie dobre. I to jest oszustwo. Rzeczy mają być dobre. Bóg specjalnie tak robi, że nie jesteśmy idealni, żebyśmy siebie nawzajem potrzebowali, żebyśmy Go potrzebowali. I jak uzmysłowimy sobie to, że mamy robić pomimo swoich ułomności, pomimo tego, że jesteśmy grzeszni, ludzie, którzy by stali się świętymi, też grzeszyli. I to jest taka nasza ludzka natura, po prostu tacy jesteśmy. I ja zawsze przyjmuję takie założenie, że tak po prostu jest. I Bóg o tym wie. To jest trochę jak e, będąc e, tak mamą, e, chodzi się do, do, do kościoła, po czym się z niego wychodzi i się nie pamięta nic. Pół słowa, pół kazania, pół czytania, tylko człowiek się zastanawia, czy na pewno to dziecko, dzieci są porządzone, czy są, czy są grzeczne, czy jest cicho, czy jest to, czy jest tamto. I ja sobie zawsze myślę, Bóg to wie, nie masz, nie ma się co, nie masz się co, mamo, skoro powołał cię do macierzyństwa, tak bardzo przejmować, bo Bóg wie, że to, co masz usłyszeć, to usłyszysz, a resztę ci w inny sposób ewentualnie powie, przekaże, czy w jakiś tam sposób obdaruje cię, tak, tą, tą wiedzą, tym słowem, tym przesłaniem.
I to jest tak naprawdę piękne w Bogu, że On wie, jacy jesteśmy. W końcu nas takich ulepił. Wie, gdzie trzeba nas jeszcze przygrzać nad ogniem i co do nas może dopuścić, a co nie, żebyśmy stali się świętymi w Jego oczach. I tu też podałam to pytanie, czy mam się podobać sobie? I ja zawsze powtarzam, że to zależy, jakimi oczami na siebie patrzysz. Bo jeżeli umiesz patrzeć na siebie Bożymi oczami, że jesteś cudem Bożym, z całymi swoimi niedoskonałościami, to tak. Jeśli umiesz na siebie patrzeć z miłością, wyrozumiałością, cierpliwością, jak na, najlep- jak na najlepszego przyjaciela, któremu też czasami noga się potyka, to tak. Ale jeśli nie umiesz, to nie. <laughs> To nie, bo zrobisz sobie krzywdę. Jeżeli będziesz patrzeć na siebie oczami innych, często oczami karcących rodziców, tak, albo oczami, które cały czas ci mówiły w życiu, że nie domagasz, jesteś niewystarczający, odstajesz od reszty, tu ci, tu i tam ci brakuje, to nie. Bo tylko Boże oczy i Boże spojrzenie jest tak wypełnione miłością, że to sprawia, że my rozkwitamy. To sprawia, że my znajdujemy nasze talenty, zaczynamy je pomnażać, nimi posługiwać i zaczynamy wchodzić w tą prawdziwą drogę Bożą. I jeszcze czujemy, że nie jesteśmy sierotami i mamy te plecy, że tam jest Bóg, który idzie z nami. On tak naprawdę idzie przed nami, toruje nam drogę. I jeżeli jesteśmy w Niego wpatrzeni jak w Piotr, to chodzimy po wodzie, mimo że nie umiemy pływać. I mamy iść za Jezusem, mamy tak naprawdę mieć Go przed sobą. Ale chodzi mi o takie plecy, wiecie, jak się idzie na podwórko i mówi się, jak ktoś ci dokucza, przyjdzie mój tata, idź i powie to i tamto, zobaczysz. Czy my żyjemy w takim przekonaniu, że my mamy takiego tatę, który jest wszechmogący i on jednym spojrzeniem jest w stanie tak rozgromić zło, które chce nas dopaść.
I tu znowu tak wiara miesza się z psychologią, miesza się z tym wszystkim, co tak naprawdę bardzo, ale to bardzo wpływa na naszą motywację do wszystkiego, do życia, do realizowania marzeń, do realizowania własnych pragnień. E, oczywiście warto rozeznawać, czy te pragnienia są moje, czy już je zdążyłem z Bogiem ustalić, że są nasze wspólne, bo wtedy też łatwiej je realizować. Ale też chodzi o ten element, czy ja naprawdę muszę i chcę patrzeć na siebie tak karcąco, być dla siebie tak surowym, czy może jednak uda mi znaleźć się we mnie, dla mnie przyjaciel. Może potrafię już spojrzeć na siebie z taką miłością, jak Bóg na mnie patrzy. Czy może jestem już w miejscu doświadczenia a, tych Bożych, tego Bożego spojrzenia, tak? Które kocha, które ma na ręku wypisane moje imię i mnie nie odrzuci, nawet jak matka mnie odrzuciła. I te wszystkie słowa są w Biblii i warto nimi się karmić. Warto wypleniać z siebie te kłamstwa, które, mu, które do tej pory żyliśmy, że no jesteśmy niewystarczający właśnie, że nie spełniamy oczekiwań, że jesteśmy nie tacy, nie siacy, nie owacy i że powinniśmy się siebie wstydzić w ogóle, tak? Że w ogóle z czym do ludzi i jak tak można. I czy jesteśmy przekonani, że świat to zaakceptuje. I teraz pytanie, czy naprawdę świat musi to akceptować? Czy naprawdę to, co ja sobie umyślam, co mi się wydaje, czy co jest moim marzeniem, czy pragnieniem, czy to naprawdę robi krzywdę komuś? Jeśli tak, no to może nie róbmy wojny, tak? Ale jeśli nie, to może warto jednak to zrealizować. Poprosić Boga, żeby trochę pomógł albo popchnął okoliczności, ale żeby jednak realizować to, co we mnie. Bo jak mam odkryć, jakie jest moje powołanie, jak mam odkryć, jakie mam talenty, jak niczego nie spróbuję i nigdzie nie pójdę? Na ogół Bóg tak robi, że w tych małych miejscach, w małych e, społecznościach mamy zaczynać i mamy dawać z siebie wszystko, bo jeżeli w małych rzeczach jesteśmy wierni, to w dużych też będziemy wierni. I To jest takie e, Boże, że jeżeli to jest jakiś Boży pomysł, to on się zrealizuje, ale jeśli nie, a Bóg zna nas najlepiej i wysłał nas gdzieś, to może tam mieliśmy właśnie kogoś poznać, spotkać i się dowiedzieć, że mamy odbić z tego miejsca i iść w inne. Ale gdybyśmy nie zaczęli podążać za sobą, gdybyśmy nie zaczęli e, wychodzić z, jak gdyby spoza tego kręgu, w którym się czujemy bezpiecznie, bo tu nikt nas nie ocenia, tu nikt nas nie widzi, tu nikt nas nie może dotknąć swoim komentarzem, to gdyby tak nie było, to e, może warto sprawdzić, gdzie iść, co zrobić i wyzbyć się jak najbardziej się da tego elementu sieroctwa w naszym życiu. Mamy Boga Ojca, który zawsze pomoże, zawsze będzie kochał, nieważne jaką głupotę narobimy. Nawet nieważne jakiego zła się dopuścimy, jakiego grzechu byśmy nie popełnili. Na ogół, umówmy się, grzechy wynikają albo z naszego ciała, albo z tego, że myśleliśmy na początku, że to będzie dobre. I Bóg przyjmuje naszą interpretację, bo my nie mogliśmy wiedzieć, że to przyczyni się do jakiegoś zła. Więc naprawdę odwagi, żeby przestać się chcieć podobać ludziom. Odwagi, żeby zacząć patrzeć na siebie Bożymi oczami. Ja często słyszę taki komentarz, jak tak mówię komuś na przykład na terapii, jak już jesteśmy w tym miejscu e, miłości do siebie, ale czy ja nie będę egoistą? Jeżeli nie będziesz wykorzystywać, manipulować innych ludzi, żeby spełniali twoje oczekiwania i potrzeby, to nie. No bo to nie ma być przeciwko ludziom twoje spełnianie potrzeb, pragnień, czy tak, jak gdyby swoje realizacje projektów. One nie mają być przeciwko ludziom. Tak? Może jest tak, że one tak naprawdę nie są. Ale tobie się wydaje w twojej głowie, albo ktoś ci wmówił, że są i dlatego ich nie realizujesz. Może warto to sprawdzić. Albo zweryfikować z kimś innym. Czy może to jednak jest dobry pomysł. I To jest też miejsce tak naprawdę i papierek lakmusowy na to, komu chcę się podobam, podobać. Czy Bogu, czy ludziom, czy sobie. Czyje oczekiwania chcę spełniać? Czy uważam się, że jestem wystarczająco dobry, bo Bóg mnie takiego stworzył. I jeśli trzeba będzie coś zmienić, to Bóg stworzy takie okoliczności, że poniekąd zmusi mnie do tej zmiany. Niech Wam Bóg błogosławi.